Siema, ja jestem ZoQ, to jest kolejny odcinek z Horrorka na kanale. Dzisiaj zajmiemy się mm, sprzątaniem e, nocą jakiegoś mieszkania. Zobaczymy sobie, o co chodzi w tej grze. Generalnie z tego co wiem, to nie jest zbyt długi horror, ale może być naprawdę ciekawy. Zatem zostawcie łapkę w górę na sam początek filmu, a my lecimy do sprzątania e, nocnego mieszkania. A co tu się wydarzy, za chwilę się wszyscy przekonamy. Dobra, więc zaczynamy Late Night Mop Play.
Hey, sorry for calling you so late, but uh, would you mind going by the house and do a quick cleanup? I, uh, I made a bit of a mess and I, I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you.
Okej, czyli zadzwonił do nas Phone Guy, niczym w jakimś, e, wiecie, F NAFie czy innych takich grach. E, no w sumie F NAF jest najbardziej znany, jeżeli chodzi o dzwonienie, wiecie, przed grą. E, generalnie to m, mamy tutaj zadanie, żeby posprzątać mu mieszkanie, ponieważ e, będzie miał gości. E, no i zobaczymy, czy sprostamy temu całemu zadaniu. E, no, powiem wam, że nie wygląda to za przyjaźnie. Nie wiem, czemu tam jest tak ciemno, ale obawiam się, że coś tu się może wydarzyć i to na samym początku gry. No zobaczymy, zobaczymy. W ogóle ładna lampka, muszę przyznać. Co to jest? Jakiś licznik tutaj jest w domu? A może wyjdziemy? Może po prostu, o nie wiem, chodźmy do domu. Może ta fucha nie jest warta tych kilku srebrników, żebym ja tutaj zawału dostał. Um, nie mamy żadnej czapki albo, albo żakietu, żeby sobie tutaj zawiesić? Chyba nie mamy. No dobra, no to idziemy do przodu, widzę. O, wie. <laughs> Proszę tak nie robić. Dobra, musimy wziąć ten e, mop śmieszny. Okej. Aha, i teraz będziemy mieli e, mały tutorial, jak tutaj em, myć podłogę. Okej, tutorial do mycia podłogi. Czy wyobrażaliście sobie kiedykolwiek coś bardziej abstrakcyjnego niż to? Ja nie w sumie, ale dobra. Em, wciśnijmy lewy przycisk myszy i... We... O! Co tam leży? Ty, co to jest? Jakiś ryj tam jest. Widzicie to? To wygląda jak jakaś morda, taka leżąca. Nie, ja tam nie idę, to jest jakiś zwłok, który mi wtrążoli kostkę, albo będzie gorzej jeszcze. No dobra, ale wow, wystraszyłem się trochę tego, co tu się wydarzyło. Nie wiedziałem, że od sprzątania, czy wyczyszczenia podłogi e, wybucha mieszkanie. Ale okej. Dobra, to jest jakiś papier. Za oknem deszcz i ciemnica, generalnie nic tam nie ma. O! Jezu, czemu to jest takie głośne? O, drzwi są zablokowane, okej. Dobra, podnieś śmieci, okej. Siup. Do śmietniczka elegancko, dobra. Idziemy zatem dalej. Co tu się wydarzy?
Aha, mamy taski pod tabem. Dobra, musimy wyczyścić em, główne wejście. Tutaj łazieneczkę, salon, kuchnię, korytarz, biuro, główny, główną e, sypialnię i główny, i głów... Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie, nie chciałem wcisnąć tego. Tak się zestresowałem. Wcisnąłem sobie main menu nawet. <laughs> Ale dobra, dobra, nieważne. Wyczyśćmy to jeszcze raz, ale to jest głośne, ja pierdzielę. W każdym razie, wracając do mojej, e, mojej listy, tutaj tak, musimy wyczyścić główny kibel, główną, główne, główną sypialnię i tak dalej, więc damy raczej sobie radę. Nie wciskamy teraz e, menu. O, siema, mamy kibel od razu tutaj do wyczyszczenia. E, to może zajmijmy się tym w pierwszej kolejności, bo to jest takie małe, małe pomieszczenie, wiecie o co chodzi. Generalnie ja nienawidzę czyścić kibla, jak mam być szczery. Kto wsadza papiery do umywalki? To jest dziwne. Dobra, tu mamy kilka tych papierów. Świetnie. Czy papier też się zalicza jako śmieć? Chyba nie. Czy coś tutaj jeszcze jest do wzięcia? E, obawiam się, że... Jest noc. Około pewnie trzeciej w nocy? Bo zazwyczaj wiecie, trzecia w nocy to jest godzina demonów i za tymi drzwiami nie może być nikt normalny, nie? Raczej, raczej nie zamówiliśmy pizzy na noc, tak mi się wydaje. Proszę przestać pukać. W każdym razie ja się obawiam, że za tą kurtyną może coś być. I ja nie chcę tam iść w sumie. Zamykamy to. Nie da się zamknąć. Co to było? To były moje kroki? Okej, potrzebujemy klucza do biura. Zamknięte. Tutaj nikogo nie ma, prawda? Aha, nie mogę zabrać kilku śmieci naraz. Jezu, jaki syf tu jest! Co tu student, studenciaki mieszkają? O co chodzi? Dobra, weźmy to wszystko. Pozbierajmy. Ja mam nadzieję, że ja tutaj... Nie. Tam nikogo nie ma, prawda? O, tam dziwnie świeci światło na tą szafkę. Ja nie, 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 ja tam nie idę. Generalnie ja tutaj sobie zostanę może w tej e, kuchni. Tam cały czas jakieś dźwięki się wydobywają z tego pomieszczenia. Ja wiem, że tam się coś odwali. To ja może po prostu pozbieram wszystko, co tutaj leży i może odpuścimy sobie tamto pomieszczenie, wiecie, bo tamto pomieszczenie nie wygląda zbyt przyjaźnie. Ja mam całe już ciary na, rę- na rękach. W ogóle kto zostawia świecę i przygotowaną zastawę na stole w nocy? O co tu chodzi? Hmm. Jakieś płateczki eleganckie tutaj. Dobra, musimy tu jeszcze trochę powycierać.
A? Nie podoba mi się to, bardzo mi się to nie podoba, ale dobra, posprzątajmy. Zostało nam tu jeszcze kilka plamek na podłodze. O, coś chyba zrobiliśmy. Wyczyściliśmy całą kuchnię, czyli to jabłko, piękne zielone jabłko się nie zalicza do tego, żeby to wszystko tutaj posprzątać, więc dobrze. Dobra, to zacznijmy może sprzątanie od tego salonu. Tutaj, bo skoro kuchnia jest już wyczyszczona, to zacznijmy sobie tutaj sprzątanko eleganckie, co to jest? Dobra, nieważne. Gdzie jest śmietnik, do którego mogę to odłożyć? Chyba tutaj, tylko. Dobra. Ja się zaraz zesram, bo wydaje mi się, że jak ja tutaj pozbieram do, dostateczną ilość rzeczy, to coś tam nie wyskoczy, nie? I umrę, umrę po prostu tutaj. Dobra, czyścimy dywan. Wiem, że odkładam jak najdłużej, jak tylko mogę, e, pójście do tamtego pomieszczenia, ale wiecie, e, no cóż, <laughs> ja nie chcę tam iść. E, teraz przynajmniej. Dobra, wyczyściliśmy chyba już salon. Tak jest. Mm. Tylko że jeszcze kibelek nam został, ale ja kibelek wyczyściłem, nie? Bathroom. A nie, bo tutaj jeszcze jest błoto, dobra, to wyczyśćmy to. O, jest super, dobra. Idziemy dalej, mamy już połowę roboty za nami dosłownie. Um, tu wszystko jest wyczyszczone, tu wszystko jest wyczyszczone. Proszę nie pukać, powiedziałem. Dobra. O nie, o nie, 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 nie. To będzie najgorsze pomieszczenie. A, nie mogę tutaj wejść. Potrzebuję klucza. Dobra, to chodźmy jeszcze, posprzątajmy to miejsce tutaj. Wydaje mi się, że jak ja to posprzątam, to powinienem dostać klucz. Pewnie gdzieś, nie? <laughs> Nie wiem skąd, ale może dostanę jakiś klucz od jakiegoś e, ducha albo innego potwora. Może tutaj leży na tym, co? Ta, jest tutaj klucz, patrzcie. Świetnie. <gasps> O! Co jest? Zgubiłeś się? Ej, on gapi się cały czas. Nie, ja tam nie podejdę, nie ma szans. To ty jesteś tym dostawcą pizzy? Czy jak? Jesus, ale ty masz upiorny ryj. No odejdź! Dostaniesz mopem, przysięgam. Nie no, on mi wyskoczy na ryj zaraz, nie? Nie wytrzymam zaraz, no. Pójdziesz sobie. O!
Dobra, ja tutaj nie przyszedłem po to, żeby chłopie się z tobą ganiać. Ja tu mam sprzątać mieszkanie tylko. E, I nikt mi nie powiedział o tym, że tu jakieś demony chodzą. Ale on wyglądał jak jakiś indigo, nie? Wiecie, jak z tych wszystkich tam gier Until Dawnów na przykład. Kurde, nie, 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 to się źle skończy, coś mi się wydaje. Ale dobra, wyczyściliśmy to pomieszczenie. Zostały nam jeszcze trzy miejsca. Dobra, ja podniosłem tu jakiś klucz, w sumie nawet nie pamiętam jaki, ale zgaduję, że... Może w lodówce się schował ten ziom, co? To w ogóle wygląda jak taka typowa amerykańska lodówka, co? Bez kitu. Dobra, um... Nie, tam mi się ciemno zrobiło, tam było jaśniej. Tam było jaśniej, ja przysięgam. Tam było jaśniej wcześniej, w wcześniejszym etapie gry. Jesus, nie. O! Jakie to głośne. Cześć. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Tu jest kolejny klucz. Bedroom key, okej. Dobra, posprzątajmy może tutaj. Tutaj jest takie małe pomieszczenie, tu jestem taki w miarę bezpieczny, przynajmniej się czuję bardziej bezpiecznie. E, mam tutaj drzwi przed sobą, więc jeżeli coś będzie chciało na mnie popatrzeć znowu zza winkla, to e, z pewnością się temu przyjrzę. Dobra, coś tu jeszcze jest? E, tu są jeszcze plamki do wycierania, dobra. To lecimy z tym szybciutko. Okej. Kurde, ile tu syfu w ogóle? Jak można tak mieszkanie zostawić? Jakby... Dobra, ja też nie jestem... E, wie... O! Ja pierd... Co to było? Chłop się schował za... Za śmieciem! Nie, no nie wytrzymał, ale zawału dostałem. Dobra, jeszcze dwa pomieszczenia. Jesus. Ja pierdzie... <laughs> Co to było? Gdzie ja mam iść teraz? A, tam, tam, tam były drzwi jeszcze. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. Tylko nie wyskakuj na mnie, potworze. A! Co? Co? Nawet nie widziałem, co mnie wystraszyło. <laughs> Nawet nie widziałem. Nie, no on tu gdzieś jest, on tu gdzieś jest na sto procent. Um, dobra, jest śmietnik tutaj. On tu gdzieś będzie, widzowie, ja wam mówię, nie? Zaraz się zesramy wszyscy razem. Ale on jest naprawdę przerażający. Ja nie wiem, co to jest. On naprawdę wygląda jak jakieś indigo. Bo inne gówno, ale naprawdę jest przerażający, jeżeli chodzi o jego ryj. O, po co ja brałem tą robotę? Ja tutaj chciałem zarobić kilka srebrników tylko, złociszy albo czegoś takiego. I to się bardzo źle dla mnie skończy, coś mi się wydaje. Ale dobre to jest, bardzo mi się to podoba. Dobra, na łóżeczku buteleczka z wodą. Zdrowo, zdrowo, muszę przyznać, woda dobra, pijcie wodę, widzowie. Tylko wodę. Ewentualnie jakieś napoje zero, jeżeli lubicie coś słodkiego, nie? To jest wtedy git. Dobra, mamy tu puszeczkę jeszcze jedną. Proszę bardzo. Tu jeszcze...
Tu w ogóle są drzwi zablokowane. To nie są te drzwi, które były z tej drugiej strony tam? Tylko dlaczego to jest szafka podsunięta w takim razie? Dobra, puszeczka. I to będzie wszystko w tym pomieszczeniu. Świetnie, to mam jeszcze jedno pomieszczenie. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Już, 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 już. Dobra, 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 chill out, okej, okej. Take it easy, ja pierdzielę. Co to jest? Ktoś tutaj ketchup wylał w łazience, muszę przyznać, dużo. No marno, marnowanie, trzeba przyznać, jedzenia. Nie, nie pochlebiam takich rzeczy. Dobra, ale musimy tą krew chyba wyczyścić tutaj. Okej. Dużo tego, muszę przyznać, w jednym miejscu. Co tu się odwaliło? To ja nie chcę wiedzieć nawet. Dobra. Mamy wszystko wyczyszczone. Ej, to chyba do domu. Co jest? Co to było? <laughs> Jesus, nie, nie, nie. Ja wiem, że jak ja spróbuję wyjść tymi drzwiami, to to wyskoczy spod tego łóżka na mnie, co nie? Ha, nie wyskakuj na mnie, nie wyskakuj na mnie, nie wyskakuj na mnie, nie wyskakuj na mnie. O nie, albo będzie znowu tutaj. Mm, mm. Dobra, ale to wszystko, nie? Dobra, czyli do domu. Po prostu do domu, co nie? Po prostu do domu. Do domu. Do domu, do domu, do domu. Dzień dobry, czy do widzenia, siema, nara, ja tutaj. Nie, ja nie będę sprawdzał żadnych dźwięków, okej? Ja chcę do domu. No dobra, widzowie, robię to dla was, nie? Robię, robię to dla was, nie? Oh, oh, what is that ending? Oh.
Um, it might be a little too late to be saying this, but maybe don't go into my house. I, uh, <laughs> I remember I kinda summoned a demon and totally forgot about it.
Aha, teraz mi to mówisz? Summon the demon?
Anyways, uh, I hope you're good and healthy and alive. <laughs> Okay, bye.
Nie jestem żywy, ani trochę. Uwierz mi, przekonałem się o tym, że przewalałeś jakieś gówno w tym domu, uwierz mi. Jesus, ale ten jumpscare jest porypany na samym końcu, ja pierdzielę, ale dobra giera. Naprawdę dobra giera i faktycznie jest krótka, ale dobra jak cholera, uwielbiam takie gry. Jeżeli znacie więcej tego typu gier, to możecie dać znać oczywiście. W każdym razie ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się miło oglądało. Do zobaczenia i do następnego razu. Na razie.